Masz już planer na kolejny rok? Sprawdź opcję cyfrowych planerów na urządzenia mobilne, które ubrane są w tysiące aktywnych przycisków. W ułamku sekundy przenosisz się do wybranej strony. Mamy tutaj nie tylko planery miesięczne, dzienne, tygodniowe, ale również sporo tematycznych stron poświęconych na przykład wyznaczaniu celów, filmy, seriale, książki czy duża sekcja o planowaniu posiłków. Możesz zapisać tutaj swoje pomysły na różne dania obiadowe. Kolejna propozycja to planer, ale w formacie poziomym. Mamy tutaj czterysta czterdzieści sześć stron, ale ten planer jest troszkę bardziej, bardziej minimalistyczny. Z dodatkowych stron jest lista zadań, nawyki i notatki. Poza tym tradycyjnie mamy tutaj układ roczny, kalendarz na cały rok, z którego przenosimy się na przykład do planera tygodniowego, dziennego i do menu wracamy ikoną domku. Planery miesięczne mamy z boku tutaj po prawej stronie na zakładkach. W planerze możesz pisać rysikiem jak w normalnym zeszycie, wklejać różnego rodzaju naklejki i ozdabiać swoje układy tygodniowe czy dzienne. Łatwo przenosić zadania na kolejny dzień, wklejać różnego rodzaju zdjęcia ze swojej galerii. Możesz również śledzić dobre nawyki. Rysik nie jest konieczny, możesz po prostu wpisać tekst z klawiatury za pomocą bloków tekstowych. Możliwości są nieograniczone, można bardzo kreatywnie podejść do tematu planowania czasu.